Morduj mnie, jak psa. Nie zabił mnie. Pójdę z nim teraz do kąta. Tutaj, tu, tu, tu. O, tak? A, nie dla psa. O! <laughs> Zdenerwował się, poszedł. Tak, wiecie, wiecie jak Minecraft na YouTubie wygląda?
Kuba, gdzie byłeś przez całą rundę? Bo ja
Minecraft na YouTubie. Uwaga, Minecraft na Twitchu. Wal Nexę na sukę, let's go! Ukradnij mu psa. Wrzucam highlighty z tego na YouTube'a. Trzy czwarte komentarzy. Dlaczego mu zabrałeś pieska? Jemu jest teraz smutno. Czat, nie, nie, nie.
O, crewmate, dzięki.
Patrzcie to.
Back crewmate.
Let's go, impostor. Dobra, kogo lejemy?
Dobra.
To ja tak samo w takim razie.
Dobra, diabeł jest na sto procent, bo ja zażartowałem i on wie, wie... <clears throat> Dobra, diabeł jest impostorem! On wie, że zażartowałem, bo wie, kto jest impostorem i powtórzył mój żart, żeby też się wybielić, bo on doskonale wie, że mój tekst jest prawdą, bo wie, że nie jestem impostorem. Dobra, let's fucking go.
Mocne.
Dobra, idę do kuchni.
Dobra, runda jest!
Runda!
Runda!
Ja walę! Czekaj, co? Talerz, a pomidor? Cebula, sałata, kanapa, K. Fuck, przecież... Dobra.
Ponieważ nie ma go dostępnego w launcherze.
No okej, rozumiem.
Jest bardzo dziwny, bo jeszcze trzydzieści...
Czasami T G mówi tak, jakby chciał mnie zruchać, nie wiem, jakby tak... No cześć, kurczę, ale dzisiaj sobie takiego tajnego snapshota zobaczymy, bo nie ma go w grze.
sześć i pół.
Okej, bro!
Co jest naprawdę dziwne.
Chill! Gadamy o zmianach w Minecrafcie, nie o moim łóżku!
Nie wiem, czy dam. Nie, nie wiem, czy ty o tym wiesz, jak wiesz, może się popiszesz. Z jaką drużyną Michael Jordan zdobył tytuły mistrza N B A?
Lakers!
Chicago Bulls.
Trudno, przynajmniej nie czytałem czatu!
No,
Przynajmniej nie czytałem czatu! Widzicie czat? Widz to szmata czasem. Pato. Print screen. Ała! Przepraszam. Kiri, masz perma, bez odwołania.
Wysłałem Thorkowi w giftach i gdzieś po prostu przekazuję tą stówę, więc to nie jest na takiej zasadzie, że sobie to zostawię, tylko przekazuję gdzieś i ktoś inny skorzysta. A skoro ty masz taki wielki ból dupy, że tej gry, no nie wiem, nie masz czy coś, to, to mogę ci kupić ją, Robin, jeśli masz taki problem z tym.
Czat, wy myślicie, że zakończmy ten mem milionera, bo prawda jest taka, że prędzej czy później przyjedzie jakaś ruska mafia kidropa, jak już Diables wszystko wypłaci, opodatkuje i tak naprawdę to był cały zabieg prania pieniędzy pewnie, Monka Giga. Myślicie, że on się czuje milionerem? On przed snem szafę daje na drzwi, żeby mu nie wyłamali jakiś, jakaś ruska mafia.
<laughs>
A wy mówicie, o, milioner!
To
Tata, ciekawe.
Kurde, wiadą, wiecie, o tutaj jakieś szemrane ruletki, chłop wygrywa milion i nagle ta, wypłać to. Nie no, dawaj, wypłać, a ty w Kaliszu mieszkasz, nie? Wypłać, wypłać.
Co?
No,
Co, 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 co?
Żad milioner. Chłop prawdopodobnie ostatnie dni życia, to niech se już zagra w tą grę za darmo, nie? Kategoria jest jakaś losowa, czemu nikt nie mówi Ewron, masz Team Fantasy Expo, zmień go na cycki w dupie, no nie mogę, no po prostu czat, whatever, co tam jest napisane.
Diable, stój tak.
Ruchamy ich totalnie.
Jakaś szm...
Weź go walnij,
Co ty?
Wypadł, kurde, jest pato! Dobra, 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 do, do kółka, do kółka, do kółka.
Dobra, do kółka.
Do kółka.
Panowie. Chłopaki, nie? Paki nie, nie mogę!
Nie mogę, Mogę.
Przeszkadzamy wam!
Dobra, do kółka, do kółka, do kółka, do kółka, do kółka, do kółka, do kółka.
Panowie. Co za dziwka po prostu.
Nie mogę, nie mogę.
Atakują.
O, pociąg robicie. O Jezu.
Ała!
To dobrze?
Aaaa! Pom- panowie, pomocy! Gangbangują mnie w rogu! Naród będzie dumny. Zobaczymy, jak daleko zajdziemy.
O, to, to,
To, to.
Mam nadzieję, że daleko. Nawet jak zajmiemy ostatnie miejsce, to pamiętajmy, że zwalimy na Diablesa. Let's go!
To, to,
Let's go! Więc my we trójkę!
O to chodzi!
Raz, dwa, trzy!
Chłopaki! Let's go! Woo! Daj jajko Thorkowi! Co za klauny!
Jak Plaster potrzebujemy miodu, trzy.
Gdzie wy jakieś jajko widzicie? Daj jajko Thorkowi, nie, nie mogę. Pewnie, jasne. Jądra sobie od, kurde, odkręcę.
A, to ja wrzucę od razu.
Ja pierdzielę, what a dumb bitch.
A nie, nie mamy jeszcze emeralda. Blachę do wywiadu chcą.
Co?
Blacha, co się do wywiadu?
Ja po angielsku nie potrafię.
Blacha.
Nie!
Blacha idzie.
Can we get at mister Blaszka to the interview?
No napisali.
Serio?
Nie, nie było nigdzie oznaczenia nawet.
Napisali, no.
Było, było.
Blacha.
Musisz iść, no.
No idź.
Kamerkę musisz jeszcze włączyć w dodatku.
Stary, jak odpalił Blacha, no powiedz, bo przypał, wywalą nas, no.
Pójdziesz, Blacha? No po- No co ty, no?
Ale ja nie wiem! Co powiedzieć?
Czego nie wiem?
No show yourself, powiedz! Hello, guys!
Hello, from Poland, we will win! Au, au, au!
Au, au.
Will crush you,
You know who will win? Polska!
Do you know Tom and Jerry?
Albo...
We are Tom! Au, au, au! I lecisz.
Albo po prostu powiedz, że hello.
Michael Wilson, show yourself!
Mam dwanaście, mam dwanaście, mam dwanaście.
Rzuciłem pięć, Blacha, weź, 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 lewa
Pal-
Już, już, już pomagam.
Spoko, spoko, spoko.
Co jest z tym Witherem?
Co się tak, co jest z nim nie tak?
Co jest? Ja go walę cały czas! O co z nim chodzi?
Gdzie on jest? Tu jest.
Z łuku go biłem, ja pierdzielę z tym tempakiem. <laughs> Patrzyłem tylko na swoje H P.
Dobra, dobra, nie żyje, nie żyje, nie żyje, nie żyje.
Okej, lecimy. Na spokojnie, panowie.
Na spokojnie, nie wjeżdżaj w nich, nie wjeżdżaj w nich.
Nie wjeżdżam.
Okej.
Okej.
No pomóżcie mi, no co mówicie, okej? Jezus, jeden typ do mnie strzela, jestem powalony, a nie okej! I biegają sobie, no po prostu go zabijcie tego jednego typa, który do mnie strzela.
sto dwa metry normalnie.
Wypadł, kurde!
Diablesik tam O Jezu, patrz, diablesik się stacza. Halo, diable!
Diables, chodź do nas!
Ła, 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 ła! U, u, czekajcie! U, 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 u.
Helka? Tylko mnie próbuje się dogonić.
No już dogoniliśmy cię.
I zapierdzielamy jak normalnie.
A my mamy taki slow, chill, chilling atmosferkę, tak mi się wydaje. Tak powolutku, na spokojnie.
Co tu się...
Ta, ta, to się nie dzieje.
Lody.
Jedziemy.
A potem by sobie mówili, dobrze, że to nie ja.
Fucking wrecked, bitch. Ma? A już się nie mogę ruszać, dobra.
No nie mogę.
Diables. Lil Diables klasyk.
Co, co, co? Co, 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 co? Jest dobrze.
Zajebiście jest!
O!
O, biegniemy. Siema.
Dobra, uwaga,
Może być
O Jezus!
uwaga, uwaga.
A!
Włączył emotkę ogólnie.
Diablesa taktyką jest takie, dodać wszystkie emotki, jakie chce czat, potem nie czytać czatu i pójść sobie gdzieś ten. Nie patrzę na czat.
Uwaga, moje, moje prediction na dwa tysiące dwudziesty drugi, nagrody za, za punkty kanału Diablesa. Oparzyć się gorącym żelazkiem, sto tysięcy, wiesz, i takie... Nie no, ale ktoś kupił, no dobra, zdejmuję, oj, zaczynam stream, kurczę, wszyscy wszystko wykupili.
Świeca, świeca też będzie na pewno.
Zdejmuję okulary, zakładam grzyba, oparzam się żelazkiem, kopię się prądem, widelec w gniazdko, let's go i gramy w C S a jednocześnie.
A, ale czat szczęśliwy.
A, czacik szczęśliwy.
No nie, no pewnie, oczywiście, jasne.
Gorzej, że streamer półżywy, ale czat szczęśliwy.
Ale przynajmniej widz szczęśliwy, people wish!
O takich widzów walczyłem.
O, o, to, okej, dobra. No przecież... Aha, bo to jest takie szerokie, no tak. Ja muszę jechać po trawie, żeby nie walnąć w typa z prawej. Przepraszam!
Thorek, nie od... Telepiesz z lewej na prawo, to się wywrócą ci pasażerowie.
Ja pierdzielę! Dobra.
Słuchaj, to znaczy N.
A spacebar, dobra, dobra. Dobra, jedziemy, trzeba było tylko kontrolsy ogarnąć.
D, N. D, N, R. Musisz tam pisać kod odpowiedni.
Dobra, dobra, dobra. No co to jest N?
Jak już klikniesz R, to potem musisz... Potem D, N, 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 D i jedziesz do przodu bez y, ograniczeń, wiesz?
Widać, że prawka nie masz.
Bo to są takie ogólne...
Mówi pasażer.
No ale nie taranuj aut, Pepo. Co? Co ty zrobiłeś? Gdzie, gdzie ta ciężarówka jest? Co ty jej zrobiłeś?
Nie wiem.
<laughs> Gdzie te...
Halo?
Ale no, co?
Ster!
Wymijasz, wymijasz. Dawaj, wyprzedzasz. Na trzeciego. Jeszcze nie?
Ja pierdzielę.
Teraz jestem. Oj, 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 o, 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 aj, uuu.
Walnął we mnie jakiś debil. No tu też jest, ale to nie mój czat.
Naw- nawróć na skrzyżowaniu, co tam się będziesz przejmował.
Czekaj, muszę R-kę.
Pewnie, tak. Dawaj tam.
Zwalniać hamulec. W.
O Boże.
Coś pika.
To twoje tętno. Zaraz wyłączy się. Jak tak będziesz stał na środku.
Bez kitu wyłączyło się.
Kierowca dostanie zawał na środku tego skrzyżowania.
Naciskam R i chcę jechać, jest jakieś pipanie.
Dobra, to będziemy, będziemy mieli ósemkę łącznie osób.
nie tak?
W sensie
Znaczy, że dobrze.
Let's go.
Będzie jeszcze kiślu.
O!
Jak ma być. Coś ci pip, to znaczy, że dobrze jest.
O! A bo coś za mną stoi, tylko nie wiem co. Do jasnej cholery. Przepraszam bardzo! Aha! No tak. Ja pierdzielę.
Mogę dwadzieścia cztery.
Nawet nie próbuj. Ty szmato! No dobrze! Price trzy. Zapłaciła cztery. Dobrze. Zobaczymy, czy możemy oskamować. Single ticket A B. A B single ticket. Proszę. Dziękuję. Komu w drogę? Temu czas. Jedziemy. Coś strasznie wolno jadę. Co nie? Dobrze, ja pierdzielę. Emerytury pewnie nie ma. Aż... O, teraz jadę. I co tak, babo, stoisz mi? Było w kiosku kupić, to by cię nie oszukali. Jedziemy! Hej! Siema, Rafał!
Elo, cześć! Przema! Nie,
Siema, Kisiel!
Grałem w gówno grę! The Bus! Nie polecam! Penis ci w dupę do szamana cię podam.
O, masz
No ludzie z Podlasia mają background, no faktycznie. <laughs> Oni zaraz z policji szamanów mają. I dlatego czat w tym roku mam wyjebane <laughs> te wszystkie dyskusje i kłótnie. Nie da się z ludźmi kłócić. Assist.
Low.
To Diables jest.
Nie, no gdzieś tu był. Tylko zabiłem. Przepraszam, przepraszam.
No był, był.
Był, był.
Paka jest zaplantowana, no graj Diables!
Diables!
Cicho, bo się skupić nie mogę.
Short.
Nie, no nie mogę grać, Diables!
Ale łaki. Nie da się z tym typem grać.
A, one good half.
Good half, good
Good half, good half.
Moja stara jest gruba.
Dobra, cześć, prosimy.
Aha, let's go. Patrzcie to, czat. Oni teraz myślą, że mnie tu już nie będzie.
Nie tutaj, nie tutaj.
Kurde, wszyscy, czterech, czterech, czterech. Chodzi już shortem jeden.
Czy ta broń jakkolwiek... Ja pierdzielę, czat, jak ja mam z niej strzelać na daleko?
Co ty zrobiłeś?
Mój blok to jest, to jest historia, która sama się pisze. Podobno ta sąsiadka potem poszła do, do wszystkich sąsiadów. <laughs> Ja pierdzielę. Poszła do wszystkich sąsiadów, czy, mo czy mogą podpisać petycję, żeby mnie usunąć z tego bloku. No nie? Czyli jeszcze gorsze niż, jeszcze gorsze niż policja, widzowie. Ale sąsiad, któremu pożyczałem stówę, tego nie podpisał. <laughs> Bo jest sztywnym gitem, a ja na niego gdzieś z pięć dni temu wydarłem mordę, że jak jeszcze raz to mnie zadzwoni tym pieprzonym dzwonkiem, to mu wywalę plombę w mordę. No i faktycznie już nie przyszedł.